Dodaj beka będzie.
Leo Messi dodał ci leczka UW.
O hej, misiu.
Hej, i nie mów tak do mnie, bo mam girl.
Co tu się odpierdala? Kurwa, pick me.
Hej, Noel.
Hej.
Robimy face reveal.
Okej, jestem Noel, tak mam 17 lat, to ja.
Noelek, ale jesteś piękny, hihi.
Noel, pokazuj ryj.
No dobra, to ja.
Jestem Awa, mam 15 lat.
Jaka śliczna.
Bogini.
Śliczna.
Fu, ze śmietnika. Cię wzięli czy z bagna XD?
Ty jebańcu śmierdzacy. Ciebie matka z żabą robiła, kurwa. Ona jest najpiękniejszą dziewczyną, którą widziałam, zobaczysz, zajebiecie, jak się do niej odezwiesz ostatni. Raz mi to było, jak nie, to zobaczysz. Moją prawdziwą duszę i matkę. Nienawidzę cię już, szmato jebana.
Tera, ja jestem Leo, mam 17 lat i to ja.
Leo, co to za DJXD?
Śliczny.
Mój chociak mrał.
Chociaż.
Noel Tigejo.
No ej, nie jestem gejem.
Jestem Myra, mam 15 lat i to ja.
Ożeń się ze mną.
Brzydka.
Śliczna.
Oki, nazywam się Julcia i mam 14 latek. I to moja twarzyczka hihi.
O cholera! Czy to Freddy Fazbear?